Będę zalewał. O, patrzcie się. Woda mam przygotowana, to są gąski. Ja to będę zalewał specjalną zalewą octową. Tylko poruszam, żeby bardziej się rozchodziła wszędzie. I to już do marynaty. Tak samo. Każde jedno w marynaty już idzie. Tu są gąski, tu są maślaki. Ja to robię tak w ten sposób nożem, żeby dobrze wszystko pozachodziło. Teraz zakręcam. I zobaczcie, gąski. <laughs> Do góry nogami. Następne tak samo. No, gorące. To są maślaki. I tu mam gąski też. Właśnie dzisiaj wyszło mi maślak i dwa razy gąski. O. Dwa słoiki. Dzisiaj tyle uzbierałem. O, pokażę jeszcze. Patrzcie się to. To dzisiejsze zbieranie moje gąsek. Ładne gąski kolorowe, zieloniutkie. Hmm.